Na kortach Flushing Meadows wczoraj tradycyjnie w ostatni poniedziałek sierpnia rozpoczął się ostatni w tym roku wielkoszlemowy turniej tenisowy US Open. A w sobotni wieczór w nowojorskim konsulacie można było spotkać polskie gwiazdy tenisa bądź polskiego pochodzenia grające w tegorocznym turnieju. Spotkanie zorganizował Paweł Gąsior, prezes Stowarzyszenia Golfistów, z zamiłowania tenisista. Honory pani domu pełniła konsul generalna Ewa Junczyk-Ziomecka. Gwiazdą wieczoru była Caroline Wozniacki, Dunka polskiego pochodzenia, finalistka US Open w zeszłym roku, rozstawiona z numerem 1 w tegorocznym turnieju. Ojciec Caroline, Piotr Woźniacki, był piłkarzem, który wyemigrował do Danii, matka znaną siatkarką kadry narodowej. Caroline świetnie mówi po polsku, podobnie jak Sabine Lisicki i Angelique Kerber z Niemiec, czy Aleksandra Woźniak z Kanady. Z polskich zawodników obecnych w sobotę w konsulacie najwyżej notowana jest Agnieszka Radwańska, 10. w rankingu WTA. Towarzyszyli jej siostra Urszula, rodzice oraz polscy debliści Mariusz Frystenberg i Marcin Matkowski. Po zakończeniu części oficjalnej i toastach za sukcesy polskich tenisistów, gwiazdy wieczoru były do dyspozycji licznie zgromadzonej Polonii. Dodajmy, że serwowano staropolskie przekąski i ciasta, były drinki dla zawodników bezalkoholowe. Jazzowy nastrój zapewnił Krzysztof Medyna, a zdjęcia Wojciecha Kubika i Andrzeja Kentli z turniejów US Open pokazały piękno nie tylko tenisa. Kto był w sobotę w konsulacie, mógł się o tym przekonać naocznie.